Spotykaliśmy się przed pandemią trzykrotnie. Postanowiliśmy teraz, po tym trudnym czasie pandemii i zamknięcia i takiej jakiejś izolacji, spotkać się ponownie, w szczególności w grudniu, w czasie Adwentu, przed świętami, przed Wigilią.
Zostałem zaproszony na tą e, Wigilię, która się nazywa Przódy Lat. E, Piękna inicjatywa tutaj pań, które prowadzą kluby wiejskie. Jest e, nasz tutaj z pięciu miejscowości z klubów. No niesamowita atmosfera. Mnie osobiście, powiem szczerze, przyprowadza to do takich młodzieńczych lat, gdzie zawsze był dziadek, rodzice, duży stół, dużo ludzi. Niestety dzisiaj już nie mam ani dziadków, ani rodziców. Wracam do tego tak z wielkim sentymentem. Bardzo jestem zadowolony i dziękuję za zaproszenie. Wspólne śpiewanie kolęd i ta integracja taka społeczna, międzywioskowa, uważam, że to jest bardzo potrzebne nam w dzisiejszych czasach i niesamowicie piękne.
Myślę, że należałoby pomyśleć może zrobić to w innej części gminy, zaprosić inne kluby do współpracy, żeby też to tworzyły. Przede wszystkim myślę, że jeszcze w tym wszystkim te wspomnienia są wspaniałe, ale to wspólne, rzeczywiste śpiewanie kolęd, mimo wszystko to nadaje charakter powrotu do tamtych czasów, ale też do przeżywania w jakiś inny sposób tego czasu.
Ksiądz proboszcz ma wydać i odda babci pięćdziesiąt złotych.
Wspomnienia z mojego dzieciństwa, Wigilia, wiem, że była wspaniała.
Jak on go zmierzył, jak on by mu nie wiadomo jaką krzywdę zrobił.
Mój ojciec gotował zupę rybną, kiedyś to się mówiło zymę zupę.
Bo musiał pięćdziesiąt złotych oddać.
E, mój ojciec sam solił łososia, to moja mama się krzątała też, a myśmy czekali. I jeszcze w samą Wigilię była strojona choinka świeża.
Ale ja wracam do wniosku, on był jednego roku na Mikołaja. On był chytry ten nasz profesor.
Nigdy nie było sztucznej, nigdy nie była strojona dwa tygodnie wcześniej, tylko zawsze w samą Wigilię.
On był na Mikołaja. Ja sobie myślę, żeby on tym babciom przyniósł czekoladę z Lidla najtańszą.
No, była Wigilia oczywiście, na prezenty się czekało, jak będą przebierańcy.
One by mu nie dały pięćdziesiąt złotych po stówie, bo to by była jeszcze koleda nie przyniósł.
Wychodziliśmy na dwór, ale pamiętam, że ten gwiazdor był tak straszny, że po prostu nie mieliśmy potem z tej Wigilii już nic, bo każdy się bał.
To te pieniądze w tym kościele to są dwa medale.
Hałas i niesamowity, bo chodziło ich tam sporo i jeszcze akordeon, bo do tego, no ale w sumie, w sumie jak teraz o tym się myśli, było fajnie.
No a, ten, a, a ta zupa, która tu była, to była u nas nie tyle na Wigilię, ale w dzień wigilijny na obiad właśnie taka zupa była owocowa, nie? Mysz! Mysz!